No i witamy się ponownie przy naszym, przy naszym trupie. Jesień przyszła, trzeba sprzątać liście. No ciekawy jestem, czy to utrzyma nasz olej, czy nie utrzyma nasz spoina, czy nie. Zobaczymy. Ach, te liście. No i dobra. Będę musiał założyć sobie oczywiście naszą pompę testową do auta. No i co? Będziemy odpalać. Zobaczymy, jeszcze pompę założę. To rzut oka, jak to wygląda. To jest gruba spoina.
Ponad czterdzieści osiem godzin tutaj sobie siedziała, więc miejmy nadzieję, że, że będzie ok. Nie lubię takich rzeczy robić, no ale czasami trzeba podrzucić. Zakładam pompę i zobaczymy, zaraz odpalamy. No dobra, mam nadzieję, że siedzicie wygodnie. Wszystko jest gotowe do odpalenia, więc odpalamy. Do zobaczenia za chwilę. No i się naodpalałem. Bateria siedzi, więc trzeba podłączyć mojego trupa, żeby odpalić tego trupa. Ok, auto podłączone pod moje. Bateria się tam troszeczkę ładuje, ale nie ma na co czekać. Trzeba kręcić, odpalać. Zobaczymy, czy będzie leciało, czy nie będzie leciało. No co, jakie wieści z pola bitwy? Sucho. Chwilowo nam trzyma. Także jakiś tutaj połowiczny sukces jest. Dobra, nie ma się co tutaj znęcać nad tym autem. Yy, widać, że, że spoina trzyma. Zdejmę sobie pompę i ocenimy, jak to wygląda. Dobra, tak więc zobaczmy, co tu się stało. A nie stało się kompletnie nic. Oprócz tego, że mamy uszczelnione, ale to się dopiero okaże tak naprawdę po jakichś jazdach próbnych i tak dalej, i tak dalej. Na razie coś tam wstępnie można powiedzieć, że Że mamy jakiś połowiczny, połowiczny sukces. Tak więc jest z czego się cieszyć jak na razie, ale tak jak mówię, ja jestem sceptyczny do samego końca. Nie wiem, czy to da radę, czy to utrzyma, czy to nie utrzyma. Klej z Polski był. Wcale nie oznacza, że ma być gorszy niż klej z Ameryki. Promujmy nasze towary, tak? Na razie nie leci. Także składam sobie wszystko tutaj w całości. Dobra, składam do kupy, bo wiem, że czekacie na to. Składam do kupy i... No i co? I zabierzemy się jeszcze za innych parę rzeczy, które trzeba zrobić przy okazji tutaj tej naprawy. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Dobra, mamy już zalane wszystko. Przód mamy skręcony. Płyn mamy zalany, tak jak powiedziałem. Yy, zostawiam teraz auto, żeby się rozgrzało. No i zobaczymy, czy tam nie będzie nic lecieć. Yy, ogólnie już składamy, bo tutaj więcej ja już nic nie zrobię. Jedyne co, yy, no to jeżeli zacznie tutaj lecieć, to jeszcze myślę, żeby coś tam yy, wkleić, ale na razie, na razie jest sucho, czysto. Trzeba będzie jeszcze przemyć tam skrzynię, bo skrzynia się ulała. Yy, przemyć yy, podłogi pod silnik. No i co, składam wszystko do kupy i miejmy nadzieję, że, że nasza naprawa tymczasowa odniesie sukces. Nie tylko lokalny, ale światowy. <laughs> Nie no tak, tylko żartuję sobie. To jest naprawa na pewno nie na zawsze. Patrzcie, nawet tutaj już poszukiwacze przygód dopadli ten samochód. Myśleli, że trup. Brian, zadzwoń do mnie, jak będziesz miał kasę, dobra? A teraz o, spiżej. Czekam, aż wszystko się odpowietrzy i będę składał wszystko sobie w całość. No i dobra, czar prys. Tak jak mówiłem, mój sceptycyzm znowu się kurwa okazał prawdziwy. Jebaniec. No i co? Leci. Temperatury dostał i klej puścił. No nic, ja już tu nic nie wymyślę, nic tu nie zrobię. Jedyne co mogę zrobić, to poskładać.
Ech, tego trupa w całość do kupy. Nawet nie będę już nic mył, bo to bez sensu, bo i tak się upierdoli. No i co? Silnik do wyjebania, do rozłożenia. Kiedy to nastąpi, nie wiem, ale to jest jedyna y, możliwość, jeżeli chodzi o uszczelnienie tego miejsca. Ja już tu więcej nic y, nie będę kombinował. Trzeba to po prostu zrobić tak, jak Pan Bóg przykazał, inaczej się nie, nie da, no po prostu się nie da. Ja moimi możliwościami, które miałem, pomysłami, może ktoś ma inne pomysły lepsze. Tam słyszałem, że żeby spawać. <laughs> Oczywiście był to żart, ale no chyba bez spawania tutaj by się nie obyło. Tak więc cóż, ja próbowałem, zrobiłem to, co mogłem. Yy, może się wam to przyda z tego względu, że po prostu nie będziecie kombinować i po prostu trzeba będzie to trzeba będzie to od razu rozebrać w cholerę i, i zrobić to jak, jak przykazał <laughs> Vorsprung, albo po prostu będziecie jeździć z lejącym się olejem. No jednak ciśnienie oleju robi swoje. Tak więc składam to wszystko i z przykrością stwierdzam, że mission incomplete. No nic, pozdrawiam was wszystkich, dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam za yy, komentarze. Trzymajcie się. Ja się nie poddaję, tak jak powiedziałem, jeżeli będzie potrzeba i, i, i będzie taka yy, tutaj wola właściciela, no to będziemy rozbierać, będziemy rozbierać, ale to ja wiem, że samo, samo po prostu uszczelnianie tego to jest bez sensu i prawdopodobnie zrzucimy głowicę, przejrzymy gładzie, no i no tak to trzeba zrobić, no, no nie ma sensu rozbierać tego po, po to, żeby tylko tą jedną uszczeleczkę wymienić. Zróbmy głowicę, zróbmy uszczelniacze, zróbmy ewentualnie pierścienie i wtedy to ma sens. Inaczej moim zdaniem jest to niepotrzebnie wydana kasa na wyjęcie silnika. Lepiej zainwestować parę groszy więcej i po prostu zrobić to porządnie. Tak więc na dzisiaj Wam dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.